A do Agnieszki jedziemy z przyczepą, więc będę musiał tutaj trochę poogarniać. Cześć, witajcie na kanale KiKi Świat. Jestem właśnie z Szymusiem, będziemy robić pomoce naukowe, żeby uczyć nasze dzieci liczyć, mnożyć i nie wiem, jakoś abstrakcyjnie myśli, myśleć. No i Kasia poprosiła mnie, żebym zrobił jej taką planszę, gdzie będziemy wtykać po prostu takie, to są takie zaślepki. Tutaj będą cyferki napisane i będziemy wtykać i uczyć się liczyć, więc zaczynamy. Z bliska wygląda to tak. Jest to zaślepka o średnicy trzydzieści pięć milimetrów. Kupiliśmy to w firmie tolux kropka p l. No i mamy sto sztuk takich zaślepek. No i teraz muszę wymierzyć po prostu y, miejsce dla stu takich koreczków. Y, no i po prostu wywiercić to. Ale pewnie zastanawiacie się, po co ja to w ogóle robię. No więc robię to po to, ponieważ nasza Nadia nie idzie do zerówki. Y, będzie miała edukację domową, no i musimy ją jakoś nauczyć liczyć, więc potrzebuję takiej tablicy właśnie do nauki liczenia. Tutaj już mam linie narysowane co cztery i pół centymetra, bo tylko tyle zmieszczę. Jak widzicie, to jest taki prostokąt, ale tutaj już mogę troszeczkę szerzej to zrobić, więc sobie ustawię, tak mniej więcej. I teraz będę robił linię w tą stronę. A tutaj zrobimy sobie co pięć centymetrów. I zrobiłem taką kratkę cztery i pół na pięć centymetrów i mam teraz wiertło łopatkowe, które ma średnicę trzydzieści sześć milimetrów. Takie wiertło kosztowało osiem pięćdziesiąt i to jest trzydzieści sześć milimetrów, a tutaj tylna część tego koreczka ma trzydzieści pięć, więc jest troszeczkę większe, tak żeby dzieci z łatwością mogły wsadzać te, te zaślepki w blat. Nabiję sobie punktakiem, żeby mi się wiertło nie ślizgało. No i tak to wychodzi, moi drodzy, zobaczcie, całkiem ładnie. Zobaczymy teraz, czy ładnie wchodzi to. No super, tylko trochę za płytko jeszcze. I jak widzicie, gotowe. Teraz to wszystko odkurzę i pozbędę się drzazg. Chodźcie, przymierzymy teraz, jak te zaślepki będą wyglądać. I taka rada, jakbyście takie coś robili, to nie kupsuj, nie kupujcie tych kapselków, tych zaślepek w marketach budowlanych, bo zapłacicie trzy razy więcej. Ja zapłaciłem za sto sztuk pięćdziesiąt chyba cztery złote, a no nie będę mówił w jakim sklepie, kupiłem za sto siedemdziesiąt złotych. No i jak się zorientowałem, że przepłaciłem, no to tam oddałem, a te mi wczoraj przyszły właśnie Z Allegro. No i oczywiście tutaj będą numerki napisane, no i dziecko będzie sobie po prostu tak wtykać te kapselki z literkami, no i będzie się uczyć. Zobaczycie później, jak Nadia wróci od babci, to będziemy się tym bawić, to wam też pokażemy. Takie fajne biszkopciki. I tak to na razie wygląda, tylko jest jeden problem, zgubił nam się jeden kapselek. Nie wiem, czy Szymuś zgubił gdzieś na dworze, czy w paczce było za mało, ale coś tutaj dorobimy albo kupimy gdzieś w sklepie jedną sztukę. No i co, teraz muszę jakieś tutaj numerki. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej, do stu aż. No może sobie zrobię po prostu jakiś szablon. Także idę do drukarki i drukuję cyferki. Myślę, że taka czcionka będzie dobra. Mam tutaj Tahomę, rozmiar pięćdziesiąt i pogrubiłem tą czcionkę jeszcze, więc jak widzicie, tutaj mam jeden do jeden, więc to powinno być dobre. Jak będzie na przykład podwójna cyfra, to tak samo powinno tutaj ładnie wyglądać. Drukujemy. Cyferki zalaminuję taśmą przeźroczystą dwa razy, no i potem je postaram się wyciąć nożyczkami albo nożykiem tapicerskim. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. I zobaczcie, mam już szablon gotowy. Dziewiątki nie wycinałem, ponieważ dziewiątka to obrócona szóstka. Więc jak sobie szóstkę obrócę, to będę miał dziewiątkę. Najtrudniej jest wyciąć zero, bo musicie zostawić środek. Ja tutaj zostawiłem tą kreseczkę. Czwórkę jest bardzo trudno wyciąć, bo też trzeba zostawić środek. Szóstkę, no i ósemka chyba najgorsza, bo jest cała okrąglutka. A najłatwiej było wyciąć jedynkę i siódemkę. Jak widzicie, można sobie zrobić podgląd z tego, co wyciąłem. Więc na razie to odkładam. No i teraz odbijam jedynkę. Coś takiego. No trochę się rozmazało, ale widać, że to jedynka. Dwójeczka wyszła tak. No i słuchajcie, zrobiłem do dziesięciu. Tak to wygląda. Dziesiątka mi trochę krzywa wyszła, no ale dobra, już tam wiecie. Ale w międzyczasie przyszedł mi zbiornik chyba z El Campu. Zaraz rozpakujemy. Słuchajcie, coś tu przyszło. Jest to zbiornik na szarą wodę, chociaż wygląda jak na czystą wodę, bo taki sam mam na czystą w przyczepie, ale on jest po prostu płaski, więc ja sobie go po prostu pod przyczepą e, tak zawieszę. No i tutaj będą mi wchodzić rurki od kanalizacji. No i nie będziemy musieli już wystawiać tego zbiornika na zewnątrz, tak jak do tej pory robiliśmy. Także za niedługo będę go montował. Oczekujcie odcinka, a tymczasem wracam do mojej... Nawet nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj będzie napis, jak to się nazywa. Wiecie co, do tamtego wrócimy troszeczkę później, bo mam jeszcze do docięcia jedną płytę, a chciałbym już tutaj posprzątać na tarasie, więc teraz idę dociąć płytę, e, którą mam tutaj. To będzie kolejna tablica, tym razem do nauki tabliczki mnożenia.
Na tej płycie zrobię kratkę cztery na cztery i wywiercę otwory zwykłym wiertłem. Tutaj wywiercę otwory wiertłem dwunastką, ponieważ tutaj będziemy wsadzać właśnie takie kołeczki. No i dzieci będą się po prostu uczyły mnożyć poprzez wsadzanie takich kołeczków w dziurki. Taka paczka kołków kosztuje dwanaście złotych, także polecam tą firmę tolux kropka p l i tu jest dwieście pięćdziesiąt sztuk. My będziemy potrzebować tylko sto sztuk. Jak widzicie, zaznaczyłem sobie punktakiem i teraz wiercę. I tutaj popełniłem mały błąd, ponieważ otwory są troszeczkę za duże na te kołeczki. Jak widzicie, jest tak luźno, nie? Mogło to wiertło być jedenastka albo dziesiątka. E, także albo włożymy te kołeczki do wody na noc i one się po prostu spuchną, czyli rozszerzą i będzie fajnie, albo po prostu ob-, tutaj obwiążemy taśmą i będzie też fajnie wchodzić. No ale mniej więcej tak to wygląda. I tutaj musi być ponumerowane jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, tam do dziesięciu i tutaj u góry też jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i tam do dziesięciu. No i potem dziecko na przykład robi dwa razy dwa, czyli jeden, dwa razy dwa rzędy, czyli ma cztery kołeczki wsadzone. No i tak to wygląda e, ta cała nauka mnożenia, więc zrobię to do końca. Jeszcze mam takie listwy wykończeniowe. Jak widzicie, tutaj jest takie poszczępione. Zrobimy to tak, żeby było estetycznie. No i ponumerujemy i potem Wam pokażemy, jak będziemy się z tym uczyć. No i oczywiście, kiedy mam już wszystko gotowe, gumką mogę powymazywać te wszystkie linie. Mam teraz takie dwie listwy i będę je ucinał na odpowiedni wymiar za pomocą właśnie takiego urządzenia. To się nazywa skrzynka uciosowa i dzięki niej będę mógł uciąć <clears throat> pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Jest trochę taki zadzior, to można go uciąć po prostu nożykiem tapicerskim. Już prawie gotowe, ostatnia listwa. Pięknie. No wygląda zacnie, powiem Wam. Bardzo ładnie, będziemy się uczyć. Dzieci oglądają baję, a my się pakujemy, ponieważ jedziemy do Agnieszki z Edu Rodzinki. To właśnie dzięki Agnieszce poznaliśmy sposób na naukę dzieci liczenia i mnożenia. Także pozdrawiamy Cię, Agnieszka, dziękujemy Ci za ten sposób. Jak chcecie zobaczyć, jak Agnieszka uczy swoje dzieci tą metodą, to zapraszam Was, link będzie w opisie. A kanał Agnieszki nazywa się EduRodzinka i Agnieszka ma czwórkę dzieci i też uczy domowo, więc możecie się zainspirować. A do Agnieszki jedziemy z przyczepą Więc będę musiał tutaj trochę poogarniać. Nalać płyn do kasety W C, żeby nie śmierdziało, bo wiecie, wszystko miałem tutaj po prostu e, pospuszczane, bo przymrozki były, żeby tutaj instalacja nie popękała, więc wszystko miałem spuszczone. No a teraz będę musiał to zrobić, ale nie będę wam tego pokazywał, bo już to tyle razy pokazywałem. Chcę wam tylko pokazać, jak przyczepa wygląda. Tak wygląda już za niedługo, no nie wiem, czy za niedługo, za miesiąc, półtora jedziemy do Portugalii. Więc znowu będą fajne przygody. Także mam nadzieję, że się doczekamy wszyscy, bo ja też jestem bardzo ciekawy tej naszej podróży. No i jesteśmy już w trasie, zrobiliśmy sto trzydzieści kilometrów, jeszcze dwieście nam zostało. Jesteśmy gdzieś za Wrocławiem. I pierwszy postój. Jak tam, Szymuś? No ogólnie się ubieramy, ponieważ dzieci wzięliśmy w piżamkach, więc musimy się teraz ogarnąć.
Czeszemy się.
Jedziemy od siódmej, nie?
Tak, od siódmej.
Szymuś, idziemy na ten most?
Tak.
Idziemy na ten most, chodźcie. Będziemy machać kierowcom ciężarówek. Chodzimy z Szymusiem. Jedzie Szymuś. Bziu. Podoba ci się? Szymuś macha. Pan pomachał, ale fajnie. Słuchajcie, dojechaliśmy właśnie, jesteśmy u Edu Rodzinki. Poznajcie Agnieszkę. <laughs> To jest Agnieszka. Tam jest Łukasz, a tu są nasze dzieci. Bardzo się polubiły i widzicie, skaczą sobie na trampolinie.